No i dobra mordy, plecak na plecach i ruszam do Świnoujścia. O, stoję na kolegę, czekam na osiedlu. Mordeczki, dziękuję wam serdecznie za wpłaty na podróż dookoła świata.
Panie, daj pan spokój.
Niestety jeszcze dużo pieniążków brakuje. Oglądajcie moje filmy, które będą coraz lepsze. I proszę o wpłaty.
Gdzie jest kurwa moje 300 baniek, słyszysz?
Mam nadzieję, że uda mi się zrealizować ten cel marzenia życia. Dlatego, że jestem na rencie, proszę was o wsparcie. Może później dostanę reklamy, jak się kanał rozwinie. Pozdrawiam! O, mordeczki, tu jem. Ryż. Kaczka. Przy Agata Meble. W Radomiu, na ulicy Chrobrego. O, z sosem ostrym. <laughs> Mordeczki, chciałem wam podziękować za pomoc, jakiej mi udzielacie, jak gdzieś sam podróżuję, jak gdzieś mnie podprowadzacie w miastach, gdzieś pomagacie się dostać, czy mnie informujecie o rozmaitych rzeczach. Szacun dla was. Oby takich ludzi więcej na mojej drodze wędrówek. Pozdrawiam! O, jadę na dworzec autobusem, następny przystanek.
Ten nugget dzieciakowi. Ja to bym poszedł do tego kierowcy i zaczął napierdalać.
No mordy, stoję na dworcu, czekam, siedzę na pociąga. O, zobaczcie. Dobra, burza jest, o, i tyle. Zakłóca. Mordy, jestem w Ciapongu, o, i mam turbomirindę. Kto wie, o co chodzi, jest kumaty, niech napisze w komentarzu.
Co?
Nie ma to jak turbo. My pociągiem. Jeszcze połowa trasy, jesteśmy w Poznaniu. Siedzimy w pociągu, bo się przed nami pociąg wykoleił. I tak se siedzimy.
O, jestem na promie.
Jak można tymi motorówkami tak rzęzić?
<laughs> W Świnoujściu, normalnie. Całą noc jazdy. Jeszcze pociąg się wykoleił i staliśmy. Zobaczcie mordy. Łazieneczka. O, prysznic, zlewik, kącik. O, tu mamy apartamenta, łóżka. Tam gdzieś lodówka burczy. A tu jest. Nie, tu szafka jakaś jest. Gdzie ja tą lodówkę słyszę?
Dobrze, dobrze szukasz.
Tu?
Otwórz drugą szafkę.
A tu jest w szafce.
Lodówka jest pod ziemią.
Lodówka w szafce jest. O, żeby wódeczkę mrozić.
Ale nie to jest najlepsze. Najlepsze to jest.
I tu mamy tarasik.
Tarasik to jest o tu.
O. O właśnie, tu mamy taras.
Wyjdź sobie.
Czekaj, czekaj. O. Tu jakaś barierka jest, czy można spaść na dół?
Jest.
O, i tu mamy tarasik. Taki apartament sobie wynajęliśmy. No, 700 zł na od osoby na tydzień, powiedzmy, tak to mniej więcej kosztowało.
Warto.
No, bardzo ładnie tu jest. No dobra. To co, za chwilę podziałamy, trzeba odpocząć, bo wczoraj wyjechaliśmy, wyszliśmy z domu przed 15, a teraz już jest, nie wiem, z 8 godzina. <clears throat> Także nie wiem, co tu podziałamy, całą noc nie spaliśmy. Odpoczęliśmy troszeczkę po podróży i idziemy zwiedzać Świnoujście. Zobaczcie, co tu jest w okolicy. O, a tu mamy domek, w którym mieszkamy. Powiem wam fajnie, bo i taras jest, i łazienka, i płyta indukcyjna w pokoju, także tutaj naprawdę polecam. To jest Mieczowa ulica. No, apartamenty takie w miarę w porządku, bo i taras jest, i leżaki, i na tarasie można zapalić, jak ktoś pali, lodóweczka jest, telewizor. Także fajny, za to ceny to naprawdę fajny. No, właśnie idziemy w kierunku plaży, gdzieś tej świnoujskiej, nad Morze Bałtyckie. Ja bych to pytał. O, Stamtąd przyszliśmy, stamtąd. Także mordeczki, idziemy, zobaczymy, co tu będzie można w ogóle pozwiedzać. Można będzie wypocząć. Motor. O. Poszedł. O, tu fontanna jakaś
To się zgadza.
sobie leci. Chyba już niedaleko plaży jesteśmy. Poczekajcie, o, ja wam siebie pokażę. Na tle fontanny. Już tu taka fontanna sobie tam tryska. A tu mamy okolice. O, idziemy chyba tą promenadą w Świnoujściu.
Nie wiem.
Zobaczcie, jaki mokry jestem. Przebiegałem przez tą fontannę, co pokazywałem. I shorta nagrałem. A tu mamy chyba... O, morzem czuć. Już niedaleko gdzieś chyba plaża musi być. W tamtą stronę <laughs> właśnie idziemy, bo tam wodę czuć.
Śmierdzi wodą.
No dobra, zobaczymy, dokąd dojdziemy. <laughs> O, tam gdzieś jest morze, słychać szum. Zobaczcie, piasek. Idę sobie po piachu. Sprawa jest o tyle podejrzana, że wszędzie słychać Niemców. Nie wiem, o co tu chodzi, mordy, ale wszędzie Niemców słychać.
Ich weiß nicht.
Tu już jest co, to leci woda? A, źródełko jakieś. O. <laughs> Mamy morze, koniec Polski, mordy. Zobaczcie, stoimy przy morzu. O, plaża Świnoujska. Ale fala jest chyba duża. Nawet słychać, że tą falę. O, i tak to wygląda. No i tak sobie chodzimy, zwiedzamy, co tu jest w okolicach. I wiatr. Taki chłodny wiatr, o mewy tam gdzieś słychać. Ale musi być pięknie tutaj, o zachodzie słońca. A tu mam jakieś takie jakby molo, ale to jest na plaży. To nie jest nad samym morzem, tylko na plaży. Chodź. Idziemy.
O, takie trapy. Można sobie tutaj przejść tym. A tam mamy właśnie te morze. Plaża. Pogoda dzisiaj fajna. W południe straszny skwar był. O, na kamerze to może nie będzie słychać, ale w tej chwili słychać statek, jak tam trąbi. O, dobra, idziemy dalej zwiedzać. O, zobaczcie, gofer z Nutellą, 15 zł. Od razu mogę wam powiedzieć, że słabo dopieczony. Celny z kosmosu. 15 zł za gofer. A tam gdzieś mam jakieś źródełko, bo woda gdzieś tam leciała, słyszałem. Teraz jej w tej chwili nie słychać. No, siedzimy sobie, jemy goferka. O, leci. O, dziewczyny, zobaczcie, jakiego możecie mi zrobić. <laughs> A to włoski chyba. To Włoszka by musiała. Taki duży lód. <laughs> Czego to nie wymyślają? Mordy, pan nas puścił za darmo, żebyśmy zobaczyli na mecz, popatrzyli, bo mówimy, że nie widzimy się, zapytaliśmy, kto tutaj gra. A tu gra kto?
Świnoujście.
Ze Stargardem chyba. O, mamy meczyk tam. <laughs> Ale chyba przegrywają, bo krzyczeli, kurwa, co to za gra. O, cwele krzyczą. Przegrywają. <laughs> Także mordy, popatrzymy sobie chwilę na meczyk.
Oby nasz któregoś tak sfaulował. Oby nie, oby nie.
Mordeczki, jestem w barze Kopytko w Świnoujściu albo Przyjściu. I mamy tak, morszczuka, tu mamy suróweczkę, tutaj fryteczki,
To nie podawaj, kurwa.
ogórek kiszony i kompocik. To wszystko kosztuje 34 zł. Także ceny są bardzo dobre. I spróbujemy zaraz sobie rybki. Skosztujemy, tylko że rybka jest z ościami.
Dobrze, my sobie spożywamy obiad i może jeszcze gdzieś sobie coś zobaczymy dzisiaj. O, <coughs> polecam ten bar Kopytko. To jest w Świnoujściu. Kurde, komar. Sorry, zabiłem dziada. Jadłem morszczuka, dużo frytek, dobra ryba. Surówka to była jakieś tam ogórki, chyba kapustka. Tam gdzie niegdzie się kukurydza trafiła i kompot. Dać nie wiem, tam chyba kawałek jabłka pływało, ale to mi bardziej smakowało jako taki kompot bardziej ze śliwek. Natomiast bardzo tanio tu jest, przystępna cena i dobre jedzenie. 34 zł za taki obiad, a tu są inne obiady. Wypróbujemy inne obiady, to wam coś opowiem o nich. Idziemy, mordeczki, na spacerek. Mordeczki, nie wiem, czy to będzie słychać, ale słuchajcie, tam w zaroślach. O, świerszcze słychać. Ale fajny wieczorek. Ciepło, tak chłodek daje, ale cieplutko jest. Idziemy na spacerek. O, nie ma skwaru, nie ma mrozu. Jest fajna pogoda, wieczorna taka. Już jest 8:30 gdzieś wieczorem. Cisza. Tam gdzieś jakaś muzyka gra, to pewnie nad morzem. W tamtą stronę. Idziemy sobie, spacerujemy. O. Przejdziemy się gdzieś na wieczorny spacer. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Browar będzie. O!
No to za bezpieczny weekend, Wadziu.
Za bezpieczny.
Jak za czasów gimnazjalnych w szkole w Laskach. Piwo w lesie. <laughs> Mordy, ja to mam pomysł, co? Mordy. Wieczorne zakupki w Lidlu. No, mordeczki, siedzę sobie wieczorem na tarasie, odpoczywam. Zobaczcie. Dobrze nie słyszeliście tego dźwięku. Tam gdzieś butelki brzęczą. Tu gdzieś jest stojak podobno świecący. Na kwiatka. Może tak go złapię. Podejrzewam, że on jest tą farbą pomalowany fluorescencyjno. Także mordeczki, pierwszy dzionek nam minął. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, mojej zrzutce. Wtedy jeszcze gdzieś sobie pojadę. Mam plan na objechanie Europy, świata. No ale jest, niestety nie mam floty. Ale dziękuję za subskrypcję
Kto odjął mi subskrybera?
i za wpłaty na zrzutkę. No, a ja sobie siedzę na tarasie, spędzam miło czas.
Bajo!
Do widzenia.